Cześć.
Hej.
Co się dzieje?
Nic, pomagam tylko Agnieszce z samochodem.
Ach, nie chciał mi odpalić.
To może zawołaj mechanika.
A wiesz co, myślałam o tym, ale jak zobaczyłam Waldka, stwierdziłam, <laughs> że taki facet jak on na pewno zna się na samochodach.
Coś tam wiem. Padł chyba akumulator. Mam prostownik, mogę podładować.
O, wiedziałam, że coś wymyślisz.
A może po prostu kup sobie nowy akumulator, zamiast zawracać nam głowę?
Małgosia.
I jadłaś smalec?
Słucham?
Czuję takie skwarki. Uff, tuczące obrzydlistwo. Mm.
Małgosia, poczekaj.
Powiedziałam coś nie tak?
Dobra, to ja może pójdę po ten prostownik.
Dobra, no. Żałosna jest ta kobieta i strasznie zazdrosna o swojego mężulka. Zabija mnie wzrokiem za każdym razem, kiedy się do niego zbliżam. A ja? Ja lubię być zabijana wzrokiem przez zazdrosne żonki, bo po prostu sprawia mi to przyjemność. Dlatego będę robić to częściej.
Złośliwe uwagi sąsiadki dotknęły Małgorzatę. Kobieta coraz bardziej martwi się jej obecnością w sąsiedztwie.
Kochanie, co ty płaczesz?
Zostaw mnie. Musiałeś jej pomagać z tym samochodem.
Przecież to normalne, jesteśmy sąsiadami.
Naprawdę jesteś taki naiwny? Nie widzisz, że ona cię podrywa?
No to niech sobie podrywa. Dla mnie liczysz się tylko ty.
Przestań. Słyszałeś, że śmierdzi ode mnie smalcem.
No to super, bo ja kocham dobry smalczyk. A jeszcze bardziej kocham ciebie.
Idę wziąć prysznic.
Chętnie dołączę.
Waldek, naprawdę nie jestem w nastroju. Ten dzień to jedno wielkie pasmo upokorzeń. Jak ja mam konkurować z Agnieszką? Przecież ona wygląda jak modelka. Wiem, że Waldek też widzi różnicę między nami. Seks bomba i spocona amatorka z smalcu, który za chwilę odłoży jej się w boczkach.